Dolnośląska Fundacja Rozwoju Ochrony Zdrowia corocznie udostępnia na swojej stronie program do rozliczeń podatkowych. Nasza fundacja angażuje się w pomoc społeczną i rozwijanie systemu opieki zdrowotnej, dlatego też dbamy o ułatwienie procesu rozliczeń podatkowych dla naszych darczyńców i osób zainteresowanych wsparciem naszej misji. Nasz program do rozliczeń podatkowych jest prosty w obsłudze i pozwala naszym darczyńcom skorzystać z dostępnych ulg podatkowych. Dzięki niemu można wygodnie i efektywnie wypełnić deklarację podatkową, co pozwoli zaoszczędzić czas i pieniądze. Jesteśmy wdzięczni za wsparcie naszej fundacji i wierzymy, że dzięki możliwości rozliczenia podatkowego będziecie Państwo mogli jeszcze bardziej aktywnie uczestniczyć w naszych działaniach na rzecz ochrony zdrowia i rozwoju społeczności lokalnych. Zachęcamy do odwiedzenia naszej strony internetowej i skorzystania z naszego programu do rozliczeń podatkowych. Dzięki Państwa wsparciu możemy kontynuować naszą misję i pomagać tym, którzy tego potrzebują. w w w kropka dolfros kropka com. Półtora procenta to takie proste.